Cześć, witamy na kanale Napęd na 4. Dzisiaj prezentujemy Kia Sportage. Samochód z silnikiem 1.6 turbobenzyna o mocy 177 koni. Grill samochodu idealnie wpasowywuje się w opływowe kształty całej bryły. Chromowe wstawki, taki trójwymiarowy grill rozciągnięty przez całą długość zderzaka. Mamy tutaj czujniki parkowania, czujnik wykrywania pieszych, również chromowe wstawki przez całą szerokość. Tutaj jest taka srebrna wstawka nadająca taki charakter terenowy. Światła przeciwmgłowe, światła LEDowe do jazdy dziennej, jak również kierunkowskazy w stylistyce kostek lodu. W prezentowanym modelu, jak widzimy, mamy bardzo dużo wstawek chromowych, również chromowane klamki z przyciskiem do otwierania bezkluczykowego, listwy chromowe na progach, listwy chromowe wokół szyb, lusterka w kolorze nadwozia, w lusterkach są również kierunkowskazy LEDowe. I jak widzimy od środka czujnik martwego pola. Samochód znajduje nam się na kołach zimowych 17-calowych, szerokość 225 mm. Felgi oczywiście aluminiowe, ciemne, idealnie pasują z tym kolorem samochodu. Srebrne relingi dachowe, rekinek na dachu w kolorze nadwozia. Taki spoiler, można powiedzieć, dosyć długi. Tutaj fajnie wykończony takim czarnym materiałem. Jak również widzimy na zderzaku nisko też takie błyszczące czarne wstawki. Srebrna listwa, na wysokości świateł szklana listwa łącząca reflektory LEDowe, jak już wcześniej wspominaliśmy, również z tyłu. Mamy tutaj kamerkę cofania, czujniki cofania, też takie srebrne dyfuzory, można powiedzieć, przynajmniej to przypominają kształtem. Bryła samochodu wygląda dosyć masywnie, jednak w czasie jazdy tego nie odczuwamy, gdyż silnik jest bardzo dynamiczny. Kia Sportage w tej wersji wyposażenia ma elektryczną klapę bagażnika, Duży, pojemny bagażnik o pojemności 491 litrów z kołem zapasowym. Koło zapasowe dojazdowe, gaśnica, podnośnik. Ta podłoga fajnie wkładana, elegancko sobie z nią radzimy, równiutka. Roleta nad bagażnikiem. A jeśli nam przeszkadza roleta, jest opcja jej schowania. Również dwa poziomy, na takim poziomie możemy ją zostawić. A jeśli stwierdzimy, że potrzebujemy więcej miejsca, tak nam przeszkadza, można tutaj poziom niżej. Możemy sobie również pozamykać i wtedy możemy oczywiście coś większego do bagażnika wrzucić. Nic nam tutaj nie blokuje. Możemy również złożyć siedzenia, wtedy mamy bardzo dużą przestrzeń ładunkową. A teraz zapraszam Was do serca samochodu. Jak już wcześniej wspominałem, pracuje tutaj silnik turbodoładowany 1.6 o mocy 177 koni. Pod maską dostęp do wszystkich płynów. Widzimy, że spokojnie do wszystkiego się dostaniemy. Ten silnik współpracuje ze skrzynią automatyczną 7-stopniową z napędem na przednią oś. A teraz zapraszamy do wnętrza samochodu. Na drzwiach kierowcy mamy przyciski odsuwania szyb przednich i tylnych, blokada zamku, blokada szyb, ustawiania elektryczne lusterek. Kierowca ma elektrycznie regulowany odcinek lędźwiowy w fotelu. Kierownica wielofunkcyjna, ustawienia tempomatu, odgłaśnianie różnych mediów. Z lewej strony kierownicy przycisk podnoszenia świateł, podświetlania deski rozdzielczej, przycisk wyłączania asystenta martwego pola, asystent pasa ruchu, przycisk wyłączania systemu start-stop. I tutaj właśnie mamy przycisk elektrycznie otwieranej klapy bagażnika. Z miejsca kierowcy jednym przyciśnięciem otwieramy klapę bagażnika. Również z fotela kierowcy możemy ją zamknąć, przytrzymując dłużej ten przycisk. Przed kierowcą dwa duże czytelne zegary, między nimi niewielki wyświetlacz. Na wyświetlaczu mamy funkcję ustawień samochodu, drzwi, światła, dźwięk. Wszystko możemy poustawiać we własnym zakresie, dostosować do własnych potrzeb. Na środku deski rozdzielczej duży cyfrowy wyświetlacz, ładnie wbudowany w całość. Wyświetlacz jest dotykowy, z nawigacją. Niżej tutaj mamy przycisk świateł awaryjnych, ustawienia samochodu, różnych parametrów. Nie mogło również i w tym modelu zabraknąć dźwięków natury. Tutaj dużo przycisków, każdy czytelnie podpisany. Przycisk odpalania samochodu. Niżej przycisk podgrzewania kierownicy, przyciski podgrzewania foteli trzystopniowe. Niżej gniazdo USB, gniazda 12 V 2. Po włączeniu świateł postojowych port USB świeci nam się na czerwono. Takie miejsce na wrzucenie telefonu, tutaj miejsce na przykład na jakieś dwa kubeczki. Jak wspominałem, skrzynia automatyczna 7-stopniowa, elektryczny hamulec ręczny, przycisk zmiany trybu jazdy, przycisk włączania i wyłączania systemu kontroli zjazdu, włączanie i wyłączanie czujników parkowania i tutaj przycisk systemu zapobiegającemu staczaniu się samochodu z góry. Dalej mamy tutaj też takie małe miejsce na wrzucenie czegoś, duży podłokietnik ze schowkiem, nie jest on regulowany. Przed pasażerem duży schowek, wolno opadające otwieranie. Wnętrze samochodu premium, tapicerka z elementami skóry w kolorze czarnym.
Na drzwiach pasażera mamy również przycisk blokady zamków i przycisk otwierania szyby. Wsiadając do samochodu, rzucają nam się w oczy dywaniki gumowe z logo Sportage. Mamy tutaj lusterko fotochromatyczne, podsufitkę w kolorze jasnym. Przed kierowcą jest lustereczko podświetlane. Zamykamy, światło nam gaśnie i pasażer ma to samo. I tu jeszcze mamy schowek na okulary na przykład. No i oczywiście standardowe oświetlenie. Pasażerowie z tyłu mają dużo miejsca i również duży prześwit nad głową. Dwustopniowe podgrzewanie tylnej kanapy. Pasażerowie z tyłu mają do dyspozycji takie siatki zamontowane w siedzeniach. Również regulację nawiewu i wejście USB, wejście 12 V. Wygodna kanapa, obszyta skórą, otwierany taki podłokietnik, również z uchwytami na przykład na napoje. U góry tutaj mamy taki haczyk na powieszenie czegoś. Również taki ciekawy haczyk tutaj na słupku z lewej i prawej strony. Długość samochodu to 4,48 m. Szerokość z lusterkami to 1,85 m. Wysokość to 1,65 m z relingami. Jak podaje producent, prędkość maksymalna to 201 km na godzinę. Przyspieszenie od 0 do 100 km to 9,1 sekundy. Stoimy sobie właśnie na światłach, ruszamy. Dynamicznie ten samochód nam się zbiera, jak widzimy, naprawdę przy starcie ze świateł, przy lekkim dodaniu gazu, bardzo dynamiczny i zrywny. Mamy również tutaj opcję przełączenia na tryb manualny. A jeśli chcemy bardziej wygodnie, bez operowania biegami, przełączamy już automatycznie. W lusterkach na pomarańczowo świeci nam się właśnie przycisk martwego pola. Podsumowując, Kia Sportage jest to samochód konkurencyjny do Nissana Qashqai'a czy Hyundai'a Tucsona. Ze względu na swoją sylwetkę, która może się podobać. Dodatkowo cena jest konkurencyjna w stosunku do tych modeli, gdyż za tę cenę mamy wysoki standard wyposażenia. Samochód z takim wyposażeniem można nabyć za około 120 tysięcy złotych, a wersję podstawową kupimy już za 82 tysiące złotych. Dziękujemy salonowi RM Filipowicz za udostępnienie nam tego samochodu. Zapraszamy do oglądania, subskrybowania. Do zobaczenia, cześć.